Większe, ładniejsze, nowocześniejsze. Takie od nowego roku szkolnego będzie przedszkole samorządowe w Skokach. W wyniku przebudowy i remontu placówka zyskała nowe pomieszczenia. Salę dydaktyczną, łazienkę dla dzieci, toaletę dla personelu i pokój socjalny. Za tę część prac zapłacił Urząd Miasta i Gminy. Przedszkole w ramach swojego budżetu odnowiło salę i kupiło nowe meble. Maluchy po wakacjach nie poznają swojego przedszkola.
Od nowego roku szkolnego na pewno będzie nam się o wiele lepiej pracowało, bo jak Państwo widzicie, mamy nową, piękną salę, która powstała dzięki inwestycji gminy. Ta sala będzie służyła dzieciom trzyletnim. Zostały zakupione nowe mebelki, mają piękną łazienkę. A dzięki temu mogliśmy przyjąć więcej dzieci od września dwa tysiące dwunastego.
Od nowego roku szkolnego przedszkole do ośmiu grup przyjmie sto dziewięćdziesiąt jeden dzieci. Budziszewice były jedną z nielicznych miejscowości w gminie Skoki, do której nie można było dojechać asfaltową drogą. W przyszłym roku planowany jest remont kolejnych odcinków drogi wiodącej do Budziszewic.
Tutaj w tym miejscu wybudowano pięćset metrów nowej nawierzchni bitumicznej drogi na istniejącej podbudowie drogi już wykonanej w ubiegłym roku i dlatego było to powodem, żeby tą drogę tutaj zrobić. Dodatkowo dokonano remontu istniejącej nawierzchni drogi stanowiącej dojazd właśnie do tej wsi Budziszewice, która była dziurawa i spękana. Tam ułożono nową nawierzchnię bitumiczną na długości czterystu dziesięciu metrów. Wykonawca tej inwestycji został wybrany oczywiście w drodze przetargu i wartość ten, tej inwestycji kosztowała sto osiemdziesiąt trzy tysiące złotych samorząd gminy Skoki.
Stoi już budynek stanowiący zaplecze boiska Orlik w Skokach. Widoczne są już również zarysy boisk. Prace przy budowie obiektu przebiegają zgodnie z planami.
Zakończona makroniwelacja, wszystkie roboty ziemne, roboty instalacyjne, e, oczyszczalnia wód deszczowych, stan surowy budynku socjalnego. Także teraz rozpoczęły się roboty wewnętrzne, elektryczne, ogrodzeniowe, no i nawierzchni. Stan zaawansowania robót jest taki, że termin będzie na pewno dotrzymany, nie ma zagrożenia, żeby nie, nie zakończyć w terminie.
Ostatnim etapem prac będzie ogrodzenie i oświetlenie terenu. Ich zakończenie planowane jest na listopad.
Biblioteka z czytelnią, pracownia komputerowa i sale lekcyjne będą się mieścić w nowej części gimnazjum w Skokach. Właśnie rozpoczęła się rozbudowa szkoły. Trzykondygnacyjny budynek będzie przylegał do istniejącego gmachu. Budowlańcy wylali już fundamenty.
W tej chwili akurat jesteśmy na etapie zerowym, nie? Podniesiemy do, zaraz do fundamentu, wykończone wszystko, nie? A później już górą jedziemy, parter. No, raczej chcemy zakończyć do końca roku w surowym stanie.
W nowych salach uczniowie rozpoczną naukę wraz z rokiem szkolnym dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym. Ruszyła przebudowa świetlicy wiejskiej w Kuszewie. Mały i słabo wyposażony budynek nie spełniał wymagań mieszkańców tej miejscowości. Dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej wieś zyska nowoczesny obiekt służący jako miejsce spotkań i imprez.
Świetlica w Kuszewie, która do tej pory właściwie to był, było jedno pomieszczenie bez żadnego zaplecza sanitarnego, kuchennego, żadne ogrzewanie, tylko było kominkowe, otrzyma w tym momencie po rozbudowie oddzielną kotłownię, pomieszczenie kuchenne, prawdziwy węzeł sanitarny z pomieszczeniem dla niepełnosprawnych, szatnie, no i, i dużą salę, salę przyjęć, w której będą się odbywały właśnie różne imprezy zorganizowane przez tutejszy samorząd.
Z nowej świetlicy będzie można korzystać już w połowie października. Urząd Miasta i Gminy Skoki zaprasza na bezpłatne badania mammograficzne.
W miesiącu wrześniu przeprowadzone zostaną badania mammograficzne, które są skierowane dla pań w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat. Udało nam się zorganizować trzy akcje, które odbędą się w terminach dwunastego, czternastego i dwudziestego piątego września. Wszelkie informacje odnośnie sposobu rejestracji można dowiedzieć się w Urzędzie Miasta i Gminy Skokach w sekretariacie oraz w najbliższym numerze Wiadomości Skockich.
Badania zostaną przeprowadzone w mammobusie na parkingu przed Ośrodkiem Zdrowia w Skokach. Rodzinne śpiewanie to nowa propozycja Skockiej Biblioteki.
Zapraszam Państwa najserdeczniej do udziału w pierwszych skockich śpiewankach rodzinnych. To familijne spotkanie z piosenką adresujemy do wszystkich śpiewających zespołów rodzinnych, a przez zespół rozumiemy co najmniej dwie spokrewnione ze sobą osoby. Festiwalowi przyświecać będzie hasło włącz telewizor, włącz się sam, a najlepiej włączyć się samemu, po prostu śpiewając. Bądźcie zatem z nami w bibliotece w Skokach dwudziestego dziewiątego września od godziny szesnastej. Śpiewamy pod hasłem A nam jest szkoda lata. O szczegóły regulaminowe pytajcie Państwo w bibliotece, do której zapraszam.